Polskie nazwisko, więc zaczyna mówić po polsku. Wychodzi taki starszy mężczyzna, wiek koło, koło sześćdziesiątki i mi tłumaczy od razu, że on nie jest Polakiem. To znaczy jest Polakiem pół na pół. Jego mama była Angielką, a tata był Polakiem, więc wywnioskowałem pewnie, że został po wojnie. I ten dżentelmen, że tak powiem, polski, polsko-angielski potwierdził, że jego ojciec Polak był pilotem i brał udział w obronie Londynu, co ja skwitowałem, że my Polacy jesteśmy dumni z tych pilotów, ale Anglicy to tak nie za bardzo, co on też właśnie potwierdził. Taka ciekawostka. Ale podkreślił jedną ważną rzecz, że jego mama nauczyła się języka polskiego i z czego był bardzo dumny. I jeszcze mi zdradził, że poznali się zaraz po wojnie, dlatego że sytuacja polskich pilotów zaraz po końcu zakończeniu drugiej wojny światowej tutaj na emigracji ciekawa nie była i czasami borykali się z problemami takimi jak pieniądze, jedzenie czy nawet mieszkanie, więc bardzo było pospolite, że wiązali się z lokalnymi kobietami. Kochani, dziękuję, emigrant.